Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego cyklu malarskiego. Tym razem będziemy malować obraz słynnego impresjonistycznego malarza Claude'a Monet. Rozpoczynamy tak jak zawsze od szkicu. Szkic ten może być wykonany albo farbą, albo też, tak jak w moim przypadku, ołówkiem. Szkic ma zawierać tylko podstawowe linie. Detale przyjdą później. Przechodzimy do malowania. Zaczynamy od nieba. Pokrywamy go lekkim kolorem niebieskim, nakładanym średniej długości pociągnięciami pędzla. W niektórych miejscach pozostaje jeszcze widoczny kolor niepokrytego płótna, ale to nam nie przeszkadza, bo będzie on integralną częścią naszej kolorystycznej kompozycji. Również chcemy, żeby linie naszego pędzla były widoczne. A teraz już szybciutko nabieramy nowy kolor na nasz pędzel, którym jest kolor okry mieszany z kolorem białym i pokrywamy nim płaszczyznę pola. Zresztą nie tylko pola, ale również innych miejsc na naszym płótnie, których możemy dostrzec ten kolor. A potem już czas na malowanie drzew. I tu zaczynamy od takich króciutkich pociągnięć pędzelka z nakładaniem koloru ciemnozielonego, jak również niebieskiego. Proszę nie zapominać, że malując jako impresjonista, musimy oddać tylko tę właśnie impresję danej sceny. Nie chcemy się koncentrować na żadnych specyficznych detalach. Przez użycie w odpowiednich miejscach danego koloru i nadając ogólnego zarysu, który nam ma przypominać poszczególne charakterystyczne elementy, jak na przykład drzewa, krzaki czy kwiaty, jesteśmy w stanie przekonać widza o tym, czego pragniemy mu przekazać. Tak na przykład trochę koloru zielonego z ciemnym kolorem purpury może nam pięknie oddać efekt drzewa.
No i oczywiście na polu nie może zabraknąć koloru czerwonego, oddającego nam impresję rosnących kwiatów. Może to maki, może to jeszcze inne kwiaty o kolorze czerwonym. W połowie naszego pola zaznaczamy kolorem czerwonym pasmo, tak aby uzyskać ten ciekawy przedział i również, żeby otrzymać kontrast kolorów. Nasze pole na tym etapie może się wydawać troszeczkę monotonne, a więc dodamy do niego jeszcze więcej kolorów, szczególnie w dolnej części obrazu. Ale przedtem jeszcze chcemy wykończyć nasze drzewa, nakładając kolor niebieski na te z nich, które są umieszczone w tle obrazu. Bardzo interesującym jest, że właśnie w ten sposób uzyskujemy efekt atmosferycznej perspektywy. Mnie osobiście przypomina to nakładanie welonu na powierzchnię obrazu i przyglądanie mu się poprzez materię. Wszystko wydaje się mniej kolorowe, takie bardziej spokojne, bo nie ma żadnych ostrości, a kolory zaczynają zlewać się jeden w drugi, tworząc nowy kolor. Dokładamy jeszcze trochę zieleni w płaszczyznę naszego pola, tak żeby stworzyć balans kolorystyczny i zaczynamy pracować na nowo nad upięknianiem naszych drzew, a później nieba. Do drzew i krzaków dokładamy różne odcienie purpury, koloru żółtego i wariacje koloru zielonego. Czarnego czy też brązu nie potrzebujemy używać, ponieważ mogą one być zdecydowanie za ciemne i nie pasować do kompozycji kolorystycznej, którą używamy w tym obrazie. Malutkim pędzelkiem dokładamy kilka kreseczek tu i tam, ale zawsze staramy się zwracać uwagę na utrzymanie balansu. Tak więc jak patrzymy na nasz obraz, to czujemy, czy mówimy do siebie: ach, jak jest mi błogo.
A teraz czas na wykończenie pola. Musimy zwracać uwagę na to, żeby jego wielka przestrzeń nie była dla widza nudna. W związku z tym potrzeba kilku kreseczek i akcentowania kontrastu, bo przecież pole mamy usytuowane na pierwszym planie. Dlatego też ważnym jest, żeby dołożyć ciemną zieleń w pobliżu czerwonego pasma kwiatów. Jeżeli ten kolor będzie za mocny, to zawsze możemy go pokryć lżejszą zielenią, czy też nawet lekkim kolorem niebieskim, bo farba nałożona na farbę zmiesza się razem i da nam odpowiedni nowy kolor. Musimy również pomyśleć o wprowadzeniu efektu kwiatów, czy dania nam tej impresji, że są tam kwiaty, różnego rodzaju trawy, tak żeby to pole wyglądało ciekawie. Aby oddać ducha kwiatów i różnego rodzaju traw, używamy pionowych pociągnięć pędzla przy nakładaniu kolorów. I już pozostaje nam wykończenie nieba poprzez nałożenie kilku ciemniejszych odcieni koloru niebieskiego w jego górnej partii. Nie zapomnijmy również użyć koloru Naples, na który składają się kolor biały, troszeczkę koloru okry i odrobina koloru żółtego. Dzięki temu uzyskamy piękny kontrast na niebie w połączeniu kolorów Naples i niebiesko-purpurowego. A teraz już ostatnie elementy wykończeniowe naszego obrazu. Przede wszystkim koncentrujemy się na polu, tak aby go jeszcze bardziej urozmaicić i stworzyć balans kolorystyczny. Jednym słowem, uchwycenie piękności dnia letniego. A ja już chciałam wykorzystać ten moment, aby Państwu podziękować za uczestnictwo w oglądaniu tego odcinka naszego cyklu malarskiego i zaprosić Państwa już do przyszłego, który będą mogli Państwo obejrzeć za dwa tygodnie. Dziękuję, do usłyszenia, do widzenia, bye bye.